Tak i nie, czyli super kombo z polskiego języka migowego, które po prostu warto znać. Tak, migamy tak. Czyli pokazujemy trójkę. Teraz łączą się wszystkie opuszki naraz. Tutaj, czyli pokazujemy takie potrójne O trochę. I teraz idzie do przodu z takiego O trójka. Czyli to jest tak, tak. Oczywiście pamiętamy tutaj o mimice, o ruchu głowy. Tak, nie. Pokazujemy N i później E. Takie krótkie wyrazy w polskim języku migowym bardzo często migamy, pokazując pierwszą literę i ostatnią tego słowa. I tutaj właśnie tak jest. Czyli robimy N i później E. N, czyli trzy palce znowu pokazujemy. Łączymy te dwa palce u góry, kładziemy poziomo, tak że paznokcie są do przodu i to jest N. I teraz zamieniamy je w E. Pamiętacie, jak było E? Wszystkie palce tutaj, cztery, łączą się z kciukiem o tak. I to jest E. I teraz N zamienia się bardzo płynnie w E. Widzicie? Nie. N i E. Nie. I teraz spróbujmy zamigać razem. Tak? Nie. Brawo! Znacie właśnie bardzo ważne kombo z polskiego języka migowego. Tak? Nie.